Triathlon po raz 10, więc tradycja jest tutaj dosyć już bogata. Dwa dystanse, króciutki taki, który 450 w wodzie, 5, 10, 22 km roweru, 5 km biegu. No i dystans długi, czyli dwa razy dłuższy. No, my ludzie są zachwyceni, bo wróciliśmy z stawu kajakowego tutaj, połączenie tej polanki, tego stawu z powrotem, z obiegnięciem tego pierwszego stawu, no robi tutaj po prostu miejsce stworzone do triatlonu.
Pierwszy raz, super trasa, niesamowite emocje, cóż więcej. Podejrzewam, że na przyszły rok przyjdę też to. Niesamowite. Ludzie i tak dalej, no cóż to powiedzieć. Tylko trzeba to przeżyć po prostu.
Ja jestem nowicjuszem, dopiero to jest mój drugi start, ale super, no mi się bardzo podobało. To są moje tereny biegowe takie codzienne, bo ja mieszkam 2 km stąd, także jestem u siebie i było super.
Trasa super, szczególnie, że jesteśmy z Katowic, więc bardzo często tutaj biegamy. Naprawdę mega przygotowana, nawet nie było takiego odczucia tłumu na rowerze, jak się obawialiśmy, także super. Woda ekstra i bieganie też super.
Naprawdę wszystko fajnie przygotowane, fajna atmosfera, dużo debiutantów.
Bardzo przyjemnie mi się jechało na rowerze, więc myślę, że ta część była najlepsza dla mnie. Trasa biegowa w zasadzie też szybko przebiegła, więc całkiem dobrze. Bardzo mi się podobało. Lubię tutaj wracać, lubię tą trasę, ogólnie otoczenie, więc bardzo przyjemnie.
Prawie pół tysiąca zawodników, choć jakbyśmy mogli mieli pozwolenie na większą trasę, to byśmy pewnie i przyjęli ponad pół tysiąca, dobre. Robimy zawód dla wszystkich, więc fajnie jak są profesjonaliści, ale my się cieszymy z tych amatorów, których tu jest mnóstwo. No i jesteśmy w centrum aglomeracji, to się rzadko zdarza, żeby móc w centrum aglomeracji po prostu zrobić takie zawody, nie? Więc tak, no jest fajnie.
Serdecznie zapraszamy do Katowic na triathlon, rewelacja.